W dzisiejszym odcinku.
Pokażcie łebki, nie bądźcie tacy, co? Dziękuję. Dziękuję. Jeszcze ktoś chętny? Tam na górze są w obłędnych ilościach. Lecisz. O kurde bele. <laughs> No ale wyrwał kulomba w locie, nie? A ten widzę też się nie poddaje. To może bez przednich zębów będzie bardziej pokorny, nie? <laughs> Moi drodzy, strasznie wam dziękuję za tak ciepłe przyjęcie odcinka z Battlefielda 6 z bety, tego z początku, a dzisiaj z kolei, z racji tego, że podobał wam się ten pomysł, zagramy sobie snajperem. Mam nadzieję, że będzie się dało jakoś, bo szczerze powiedziawszy, jeszcze nie miałem okazji grać snajperką, ale z tego co widzę może być całkiem znośnie, tylko celownik mi się potwornie nie podoba, ale z czasem może odblokujemy jakiś inny, tak czy owak. Może być nadzwyczaj ciekawie. Zagramy sobie w tryb, który wymaga od nas bardzo orientowania się w terenie na otwartej przestrzeni, więc damy jakoś radę i powinno być znośnie. A jeżeli pomysł wam się spodoba, myślę, że możemy jeszcze ze dwa odcinki na pewno zrobić. Myślę, że moglibyśmy zrobić na pewno jeden, w którym byśmy wypróbowali chociażby tryb Króla Wzgórza, albo zagranie na przykład w pełni odblokowaną M4, który już mam. A potem, jeżeli snajperem będzie się dobrze grało, możemy spróbować po odblokowaniu rzeczy dla snajpera gry snajperką na mniejszym terenie. Na przykład na ulicach miasta. Okej. Stąd myślę, że zobaczę więcej. Pokażcie się. Jesteś. Pokażcie się bardziej. No nie wierzę. Pokażcie łebki, nie bądźcie tacy, co? Dziękuję. Dziękuję. Jeszcze ktoś chętny? No dobra, ciebie tu ułożymy. Kurde, blade. Siadło. Bardzo przyjemne strzelanie. Trochę mi przypomina, wiecie co? Przypomina mi odrobinę granie Battlefield 1, jeżeli chodzi o snajperka. Ma coś bardzo podobnego w feelingu strzelania. Snajper dalej. Następny sektor, no to rura. Nastukałem doświadczenia na tym, że typów zauważałem i do nich strzelałem, nie trafiając ich nawet. To jest w sumie całkiem zabawne, nie? Dobra. Tam jest ich sporo ponoć. O!
Cisza jak makiem zasiał. No musimy podchodzić, kurde. Jak ich nie widać są między pomieszczeniami, to może być ciężko, nie? Dobra. No nie wiem. Żywej duszy jak na razie, nie? Tu na blisko. Tam gdzieś biegają, też nie chcę się zbliżać, bo wiecie, w zwarciu z taką lunetą to... Nie wiem, że zanadto dużo zdziałam. Oj, oj.
All call signs. Enemy sector has been captured. Still tracking enemies inside the sector. Wipe them out.
Okej. No i co jest? Jak tu biegam, tyle znaczników było. Gdzie te wszystkie łebki? No bez jaj. Bo kurde, serio? Kurde, no pozycję muszę zmienić, bo to jakby... Ja to jestem ślepy. Tu nic nie widać.
We need attack support on the marked objective.
Muszę mieć lepszy pogląd. O kurde. Dobra. No jak on nie padł? No kurde blade, co to miało być? Czasem jest tak, że strzelam do gościa i wydaje mi się, że on dostaje banie, zwłaszcza na daleko, kiedy jest luneta, nie? No oni kurde nie umierają. Weź tu człowieku zgadnij, co się dzieje, nie? Mistrzostwo szóste broni już. Nieźle. Całkiem nieźle.
Move to attack the marked objective.
Dobra, spróbujmy podejść bliżej. Nawet taka ulica tutaj, kurde, nic nie widać, w sensie nikogo nie ma, nie? Gdzie oni się osadzili wszyscy? Wiesz, że oni bronią, ale kurde. Aha. Jak to nie siadło? No dobra. O! No bez jaj. Że on to przeżył. To za pancernik.
Our attack on Bravo is underway.
No dobra. Bardzo dużo w tym meczu odblokuję.
Be advised, we're losing soldiers. Stay sharp.
Bravo's been neutralized.
No dobra. O! No, kurde bele. Miało być tak pięknie, nie? Już wiedzą. Już wiedzą. Jak to dodaje... O właśnie, a propos. To dodaje tyle dynamiki rozgrywce, kiedy wiemy, że w żadnym budynku nie możemy być bezpieczni, bo najprostsza rzecz potrafi nas, wiecie, zniszczyć, nie?
All call signs, enemy sector has been captured. Sweep the area for all remaining hostiles.
Swoją drogą w ogóle C4 nie używam, nie? <laughs> A powinienem, kurde blade. Najgorsze jest to, kiedy są w takiej odległości dużej ode mnie. To jest loteria, no nie potrafię ich trafić, nie?
I co jest? Masakra. Asyst bym miał też od groma, nie? Kurde, no nie dorwę go.
We're attacking objective Alpha.
To z pistoletu go trafiam, kurde, a ze snajperki nie mogę? Dobra. Powiem wam tak, to jest pierwszy raz, kiedy C4 używam w tym meczu. I w ogóle w tej grze. A powinienem, bo to zarąbiste narzędzie. Nie tylko do demolki, ale do pozbywania się wrogów na przykład z pomieszczeń, nie? Czy takich wrogów, którzy są blisko. Ale tak się składa, że nikogo nie miałem blisko jeszcze chyba. Aż tak. <laughs> Okej, dobra. Jak tu wam pomóc, moi kochani, co? Jesteście trochę w dupie. Musicie się dostać tam na górkę. Okej. No ciekawe. Ojej. Ciekawe, czy tego kolesia na wieży ściągnę stąd. No ściągnę. Dobra. To było całkiem, powiem szczerze, znośne. Jakby tak, kurde, trochę się tam zbliżyć. Ojej. Ojej, co jest? Okej. Narobiłem... O kurde, narobiłem tyle mistrzostw snajperki w tym meczu. Ciekawe, ile fragów nastukane. Asyst na pewno drugie tyle. <gasps> Nie, kurde, czy podchodzić, nie? Bo trochę się czuję niepewnie tutaj. No dobra. Żywej duszy. Jak ja mam tego bronić? Tam na górze są, nie?
Tam na górze są w obłędnych ilościach. Lecisz. O kurde bele. <laughs> Ale wyrwał kulomba w locie, nie? A ten widzę też się nie poddaje. To może bez przednich zębów będzie bardziej pokorny, nie? <laughs> O kurde, to było niezłe.
Our forces suffered 50% losses.
O ja pierdzielę. O nie. No mówię, asysta za asystą, nie? Ktoś powiedział, że gierka jest zbyt kodowa w komentarzach. To powiem wam szczerze, że no nie sądzę. W sensie, ona jest bardzo jak Battlefield 3 i 4. Więc no raczej nie. Jest bardzo Battlefieldowa pod tym kątem, nie? Jestem ciekaw, ile broni będzie ogółem, bo snajperka Bolt Action jest jedna jak na razie.
Hostiles now hold objective Alpha.
A jestem ciekaw, czy będzie coś potężniejszego, nie? Shoot snipe. No kurde, wiecie, ja jako snajper muszę bronić trochę z dystansu, a w sensie swoich, nie? Natomiast martwi mnie to, że oni tak nie postępują za bardzo, nie pchają się tam. Ergo stoimy w tym miejscu dość długo, kurde bele. Palę się do tej roboty. Ale już jesteśmy blisko, naprawdę. Więc powinno być całkiem nieźle.
Hostiles now hold objective Alpha.
Bania. No, kurde bele, jak oni latają, nie? O, pokaż się, koleś. Dopiero co ci widziałem. Te dostrzeżenie asysty to mnie wykończą.
Be advised, limited reinforcements left.
A propos, nie?
Enemy machine gunner confirmed bearing south.
No kurde. Czego wszyscy tak na asystach normalnie będę wystrzelam, kurde, cały zespół, nie? Tylko niech moi dobijają łaskawie. O. To ciekawe. No pokaż się wreszcie, ile można. Kurde, no. No dobra. O. Nawet nie wiem skąd piorą, nie? Kurde bela. Wow, nie wiem co to było, ale było szalone. No i cały czas obrywają, nie? Obrywają, nie giną.
Request immediate smoke.
No kurde. O kurde, a ten tu skąd? No zaskoczył mnie, przyznam szczerze. Ale to będzie końcóweczka chyba, nie? Jak my to przerąbaliśmy? Wyczerpano nasze siły, masakra. No cóż, moi drodzy, podobał wam się odcinek snajperem? Dajcie mi znać, czy chcecie zobaczyć kolejne. Dajcie mi znać, czy chcecie zobaczyć jeszcze więcej Battlefielda, bo ja nie widzę przeciwwskazań. Będę czekał na wasze opinie. Pamiętajcie o kciuku w górę, jeżeli się wam podobało, subskrypcji, dzwoneczku, wtedy żaden kolejny film was nie ominie ode mnie. W tym odcinku to tyle. Mam nadzieję, że się wam podobało. Pamiętajcie, że moje odcinki powstają dzięki wsparciu patronów z Patronite'a. Link do niego macie na ekranie i poniżej. Moją stronkę, na której są top listy, mojego Instagrama, Facebooka i wszystkie inne fajne miejsca znajdziecie oczywiście w opisie. No i raz jeszcze pamiętajcie o kciuku w górę, bo to nic nie kosztuje, a bardzo, bardzo wspiera kanał. Dzięki za uwagę, moi drodzy, i do miłego usłyszenia.